O, koszulki robocze.
Najtańsze koszulki JHK.
Dlaczego nie używacie
Śmierdzą wam stopy.
Prawda jest taka, że negatywne komentarze zdarzają się rzadko, a zdecydowana większość z Was pisze nam, że jesteście zadowoleni z jakości i wyglądu naszych produktów. Mua, mua, mua. I to nas najbardziej motywuje. My naprawdę dbamy o to, co robimy. Drukujemy metodą sitodruku, jedną z najtrwalszych i najlepszych metod nadruku. Każdy wzór przygotowujemy w wysokiej rozdzielczości. Każdy kolor separujemy osobno, a grafiki tworzą artyści, którzy świetnie czują klimat popkultury. Staramy się być na czasie, tak żebyście mogli wyrazić siebie, czy to koszulkami w różnych krojach, bluzami z kapturem, bez kaptura, czy innymi produktami. A żeby było śmieszniej, zamówiliśmy kiedyś tanią koszulkę z zagranicznej platformy z tym samym wzorem, z tym, że jakość jest bez porównania. Robimy wszystko, żeby jak najwięcej osób było zadowolonych, choć wiadomo, nie da się trafić w gust każdego, ale to dzięki Wam jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i możemy robić to, co kochamy i dzielić się tym, w czym jesteśmy najlepsi. Ogromne dzięki, że jesteście z nami. Śledźcie nasze profile, korzystajcie z promocji i wpadajcie na zakupy, bo bez Was po prostu by nas tu nie było.